Odsuń się. Dzisiaj robimy w tym kawę.
Co jest? A, okej.
Dzwoń po znajomych i w końcu porównamy, jak wypada kapsułkowy przy ciśnieniowym.
Dobra.
A czy wy zastanawialiście się, jaka jest różnica w smaku kawy z kapsułki w porównaniu do takiej kawy z ekspresu automatycznego? No i przede wszystkim, która kawa jest tak naprawdę tańsza? Na te pytania, jak i na kilka innych pytań odpowiemy w dzisiejszym specjalnym odcinku na kanale Technostrefa. Także zapaszcie kawę i oglądajcie. Na początek kilka słów o ekspresach automatycznych. Cechą, która je wyróżnia na tle tych kapsułkowych, jest to, że robią kawę ze świeżo zmielonych ziaren, a to umożliwia oczywiście zintegrowany młynek. Każdy barista wie, że to właśnie młynek jest podstawą dobrej kawy. Kiedy popatrzymy na ceny ekspresów automatycznych, to rozstrzał jest naprawdę spory. Od około 1000 zł do przeszło 10 tysięcy złotych. A z czego wynikają te różnice? Ano z dodatkowych funkcjonalności. Niektóre ekspresy zamiast przycisków mają na przykład ekran dotykowy, oferują profile użytkowników z personalizacją kaw, sterowanie ekspresem za pomocą smartfona czy możliwość przyrządzania innych napojów. Ale czego tak naprawdę potrzebujemy do zrobienia pysznej kawy? Na pewno nie tych wszystkich wyżej wymienionych bajerów. Tak jak już powiedziałem, najważniejszy jest dobry młynek, bo to od niego zaczyna się droga ziaren kawy. Tu trwa walka żaren metalowych z ceramicznymi. Statystyki wskazują jednak na to, że większość profesjonalnych młynków w kawiarniach ma żarna metalowe. Drugą rzeczą jest odpowiednie ciśnienie do zaparzenia kawy, które zapewnia pompa wody. Tutaj rozsądne wartości to 15 barów, a wskazane 19. A jak pompa wody, to i woda. Jak wiecie, nie z każdego kranu uzyskacie H2O dobrej jakości, stąd wbudowany filtr wodny w ekspresie jest zawsze na plus. Plan minimum dla porządnego ekspresu zamyka możliwość produkcji pary używanej do spieniania mleka. No i oczywiście fajnie, gdyby to wszystko odbywało się automatycznie. No dobrze, to dlaczego obok mnie stoi ekspres 4Swiss Siena A7? Przede wszystkim dlatego, że spełnia on wszystkie wyżej wymienione wymagania i założenia. Jednakże co łączy go z ekspresem kapsułkowym, to prostota obsługi. Podobnie jak w przypadku ekspresu na kapsułki, tak i tutaj nie musicie mieć ukończonego kursu dla baristów, by napić się dobrej kawy. Wystarczy jeden przycisk, by zaparzyć ulubiony napój kawowy. To najtańszy model na rynku, który naprawdę oferuje obsługę zaledwie jednym guzikiem. Z wyposażenia Siena A7 ma na pokładzie młynek ze stalowymi żarnami, pompę 19-barową, automatyczny system spieniania mleka i możliwość precyzyjnego ustawienia wszystkich parametrów i proporcji kaw pod własne upodobania. Oczywiście zapamiętuję je na przyszłość. Szczególnie warto wspomnieć o mleku. Dzięki regulacji stopnia spieniania zrobicie idealną piankę z każdego rodzaju mleka, odtłuszczonego, bez laktozy, a nawet roślinnego.
Bonusem jest też obecność aż trzech osobnych dysz do kawy, mleka oraz wrzątku. Taka konstrukcja umożliwia na przykład stworzyć prawdziwe americano, gdzie do espresso dodawany musi być po prostu wrzątek, a nie woda przelana przez fusy. Funkcja ta wcale nie jest standardem, nawet w dużo droższych od tego ekspresach. Osobne dysze do wody mają jeszcze jedną zaletę. Jeżeli zechcecie zaparzyć na przykład herbatę, to nie przelatuje ona przez te dysze, którymi wcześniej lała się kawa. To też nie będzie kawowego posmaku w herbacie. No dobra, ale dość tego gadania, czas na test praktyczny, bo przecież miałem ochotę na kawę. No i przyrządzę sobie kafe latte, ale żeby nie było tak łatwo, to użyję mleka bez laktozy, bo je się trudniej spienia, więc będzie lekkie wyzwanie dla tego ekspresu. Zatem podstawiam szklankę do mojego kafe latte. Ustawiamy dyszę. No i co? Jeden przycisk. Oczywiście latte. Kawa się mieli i oczywiście warto też zwrócić uwagę na to, że młynek jest stosunkowo cichy, a to też dość ważna cecha. I piankę możemy regulować, w zasadzie intensywność tej pianki, albo po prostu wlewamy mleko, jeśli lubimy więcej mleka w kawie, albo mamy też bardziej intensywną piankę, więcej pary. Ja na przykład lubię taką większą ilość pianki w mojej kawie, dlatego też będę tutaj tę intensywność zwiększał, ale każdy może dostosować to do swoich po prostu potrzeb. I teraz przyszedł czas na kawę. I następuje proces dyfuzji. Kawa gotowa, dostosowana do mojego gustu. Pod względem ilości mleka, ilości pianki, ilości kawy. Pachnie bardzo ładnie i smakuje jeszcze lepiej. Do naszego filmu zaprosiliśmy kilka osób, żeby przeprowadzić blind test, czyli test na ślepo. Zasady są proste. Każdy z naszych gości otrzyma dwie takie same kawy do porównania. Jedna oczywiście będzie z ekspresu kapsułkowego, a druga z ekspresu automatycznego Siena A7. I zobaczcie, jak to wszystko poszło.
Jestem gotowa.
Pierwszą. Masz pierwszą kawę?
Pachnie tanio.
Tak mniej intensywnie bym powiedział, że pachnie.
Pachnie, a...
Próbuję. Troszeczkę goryczkowata.
Ta jest zdecydowanie bardziej kwaśna.
Trochę smakuje jak taka kawa zrobiona samemu, sypana na przykład.
Kawa numer 2.
No zapach jak kawy, nie?
Okej.
Dobra.
Dobra.
Jest kwaśna, ale pachnie lepiej.
No jest tak czuć bardziej pełną tą kawę.
Ta kawa jest dużo lepsza. Ta smakuje jak kawa po prostu. Jest kawowa, jest pyszna.
Generalnie piłbym tę.
Gdziekolwiek ona jest.
Ta jest lepsza, to jest smaczniejsza.
No ta pierwsza zdecydowanie pachniała bardziej intensywnie, ale z kolei ta druga miała bardziej intensywny smak.
Obie są mocne w smaku.
Myślę, że ta to jest z kapsułkowego.
Podejrzewam, że to jest z kapsułki, a to jest z ekspresu.
Myślę, że tutaj dla prawdziwego smaku kawy to ta druga.
Czyli podejrzewam, że świeżo zmielona jest ta druga.
Nie, nie spodziewałem się, że kapsułkowa będzie lepsza. No nic dziwnego, no świeżo zmielone ziarna, no to jednak jest, to jest tak jak świeże jedzenie, no i zawsze będzie lepsze, po prostu.
No i jak? Zaskoczeni wynikami naszego ślepego testu? Dajcie znać w komentarzu pod tym filmem. Oczywiście każdy ma swoje gusta i guściki, więc i pewnie amatorzy kapsułek znajdą się wśród Was, wśród naszych widzów, ale jedno jest jednak pewne. Żaden ekspres kapsułkowy nie da Wam takich możliwości personalizacji kawy jak ekspres automatyczny. Zaczynając chociażby od samych ziaren kawy, przechodząc przez stopień ich zmielenia, a nawet poprzez dostosowanie porcji kawy w gramach na dany napój, nie wspominając o regulacji intensywności pianki z mleka. Te wszystkie rzeczy da Wam ekspres automatyczny, a ekspres kapsułkowy już nie. Fakty są takie, że świeżo mielona kawa zaparzona przy odpowiednim ciśnieniu wody po prostu musi zapewnić lepszej jakości napój. Espresso będzie aromatyczne, mocne i pokryte delikatną pianką. Z kolei americano z kapsułki jest przelewane zazwyczaj za długo, przez co ma gorzki i kwaśny smak. W ekspresie automatycznym 4Swiss Siena A7 takiego efektu nie ma. Funkcja Real Americano System wcale nie jest standardem, nawet w dużo droższych od tego ekspresach. Więc jeśli pijecie w domu kawę z mlekiem i cukrem, bo czarna Wam nie smakuje, to następnym razem spróbujcie kawy z prawdziwego ekspresu automatycznego. Będziecie zaskoczeni. Oczywiście nie można nie docenić zalet wyjścia do kawiarni, ale z drugiej strony, gdy chcecie w domu napić się dobrej kawy, to ekspres automatyczny w cenie poniżej 2000 zł może Wam namiastkę chociaż tej kawiarni zapewnić i po prostu zapewnić dobrą kawę. Została nam jeszcze jedna kwestia, czyli opłacalność obu rozwiązań. Jak wiecie, ekspresy kapsułkowe mają niską cenę startową, a ciśnieniowe automatyczne stosunkowo wyższą. Ale czy to znaczy, że kapsułki są tańsze? Otóż nie. Jest zupełnie odwrotny. Ekspres 4Swiss Siena A7 kosztuje 1899 zł. Przykładowy ekspres kapsułkowy to koszt około 400 zł. Dobrej jakości kawę można kupić już za 20 zł za 500 gramów. Natomiast opakowanie kapsułek kosztuje aktualnie 21 zł, niezależnie czy takie zawierające 16 kaw, 12 czy zaledwie 8. Prosta matematyka prowadzi nas do klarownych wniosków. W najlepszym przypadku, czyli w przypadku opakowania z 16 kawami, za kilogram kawy zapłacimy niecałe 219 zł. W przypadku kaw niby lepszej jakości, gdzie kapsułek jest 12, będzie to niecałe 292 zł.
A na koniec opakowania z kawami mlecznymi. W nich za kilogram kawy płacicie prawie 438 zł. Także jeśli chodzi o kapsułki, to w najlepszym przypadku za jedną kawę zapłacicie złoty 30, a w najgorszym 2,60. Jedna kawa z ekspresu automatycznego to koszt około 30 groszy, natomiast kawa z mlekiem nie powinna być droższa niż 60 groszy. W praktyce, robiąc 5 kaw dziennie w domu czy w biurze, odrobicie różnicę w cenie ekspresu po około roku. A przecież ekspres do kawy to nie smartfon, który wymieniacie co roku. Kupujecie ekspres zazwyczaj raz na dłuższy czas. Ale cena to tylko jedna strona medalu. Drugą są zużyte kapsułki. Są to produkty wielomateriałowe, których recykling jest tak drogi i trudny, że praktycznie nieopłacalny. Tymczasem fusy po kawie z ekspresu są eko. Mogą być na przykład świetnym nawozem dla roślin doniczkowych. Jeżeli chcecie sprawić sobie niedrogi ekspres automatyczny, to 4Swiss Siena A7 będzie idealną propozycją. Co ważne, jeżeli kupicie ten ekspres ze strony forswiss.pl, otrzymacie dodatkowo pojemnik termiczny na mleko oraz dwie paczki kawy, które wystarczą na zrobienie pierwszych 50 kaw. Wszystkie dodatkowe informacje znajdziecie, klikając w link w opisie filmu. I to by było na tyle w tym odcinku na kanale Technostrefa, takim dzisiaj troszkę kawowym, nietypowym, no ale chyba większość z Was pija kawę, także możecie napisać w komentarzu właśnie, czy pijacie kawę, jeśli tak, to z jakiego ekspresu, w jaki sposób ją parzycie i jaką kawę najbardziej, najbardziej lubicie. Ja zdecydowanie delektuję się espresso, ale i od czasu do czasu lubię wypić jakąś kawę mleczną. Także czekam na Wasze sugestie, opinie i gusta, i guściki w komentarzu pod tym filmem. A tymczasem, jeżeli taka forma odcinka Wam się podobała, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie nasz kanał po więcej, sprawdźcie linki w opisie, no i oczywiście wpadajcie także na naszego Instagrama Technostrefa oraz naszą stronę technostrefa.com. A tymczasem żegnam się z Wami, mówił do Was Szakal, dzisiaj z kawą w ręku, w kawowym odcinku. No i cóż, do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się. Pa, pa.